Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Barak, zagrałem dzisiaj w SWATA czwórkę. Dobra, lecimy, mamy standardową odprawę. Ehm, co my tu mamy? Hmm. A może mi się uda ściągnąć spolszczenie do tej gry? Hmm, front engine, no, okej, mamy mapę, ona się przyda. Zagramy dzisiaj w pierwszą misję. Ehm, Alex jest. Okej, mamy tutaj dwóch podejrzanych i cywili nieznany. Time, tu mamy w ogóle co się stało, jakieś zwołanie, yy, no i szturm. Yy, ekwipunek. Wybierzemy sobie. No dobra, nie będziemy przedłużali. Okej, yy, potem się tym pobawię, ustawię im sobie jaki, jaki chcę. Colt M cztery A jeden Carbine. Yy, co my tu ogólnie mamy? Wezmę sobie yy, dziewięć milimetrów S M G z płaszczową amunicją. Dobra, nie będziemy się tutaj bawili, zaczynamy. Dobra. Google Western Airlines, hi. Dobra, podgłośnię sobie trochę grę. Okej, cholera, żebym ja pamiętał, jak to się wszystko robiło. Przechodziłem ten trening, ale no zdecydowa-, zdecydowałem, że zagramy normalnie misję. Za misję przydzielone nam są punkty i możemy przejść misję, ale nie przejść, nie odblokować następnej. Musimy otrzymać... Yy... Aha, czyli musimy...
Gold. Fall in on me.
Find on me, okej.
Got it. Falling in.
Suspect spotted.
Suspect fleeing. Get down and
Okay. Yy...
Police! Get down now!
Ktoś jest, tu ktoś jest. Yy, move to cover. Uh,
Move up.
move up, ale ja coś zrobię. Kulkowy. Tu jest ten, dobra. Tak, yy, barak, to jest to.
In position.
Co za idiota ze mnie. Tak, tu coś spieprzył ewidentnie. Move and clear. Eee, dobra. Chodźcie za mną.
Fall in.
Understood.
Move and clear.
Following.
Copy. On it.
Eee, tak, tu mamy swój oddział. Są zieloni i nie, e, zieloni, co ja gadam?
Moving, go!
Czerwoni i niebiescy.
So far, so good. Giraffe, it's clear.
Trailers, move in!
It's clear.
Area clear.
Dobra. Takie w sumie pomieszczenie. Tabem się chyba zmieniało drużyny, tak. No rzucaj to, rzucaj to, rzucaj to. Tak jest, dobra. Shit, jeden nasz nie żyje.
Suspect down.
Copy.
Tak to spieprzyć, jeden nie żyje. No lipa, a żeśmy spierdzielili trochę.
Entry team to TOC.
Właśnie, muszę, nie mogę zapominać. Muszę wszystko konfiskować, wszystko raportować.
Take it easy there. Wait your turn. Take it easy there.
Aha, dobra, muszę mu zakonfiskować broń. Zakajdankujemy go. O, to jest ten gościu, ten Ramirez?
Wait your turn.
Nie pamiętam, jak on był.
I want my lawyer. Take it easy there.
This is entry team. Suspect cuffed and secure for transport.
Uh, copy.
Psiakę. No dobra, uczymy się, prawda?
Continue mission. What the hell?
<laughs> Chociaż nie ukrywam, że już gram w tą grę, już kilka razy grałem. Ale dobra. Wy panowie... E, dobra, teraz tak o. E, czerwony stack up.
Red team, move up. Check the door.
Here.
Copy, boss.
A zieloni za mną.
Blue team, keep it going. Clear it.
Check. On it. Move it. Go, go, go! Area clear.
Zamkniemy tutaj. Dobra, teraz tak o. Ja.
Police, get down now!
Czyszczę to pomieszczenie.
A cop! On the ground now! Police, get down now!
Damn, you got nerve.
Police, put your hands up!
Okej, jeden tu był, musimy go skuć. Dobra.
Don't tie me up.
Muszę zaraportować.
Entry team to TOC. Civilian is okay, ready for evac.
Uh, roger that. Trailer standing by.
Nie pamiętam, pod jakim przyciskiem był, może escape? Tak, y, raport starts to talk, y, all weapons secured. Aha, jeszcze jedna. No, tak, co tu mamy? Y, zabezpieczyć Mac dziesięć. Y, bring over two toys. Neutralize line new. Aha, jeszcze mamy jednego podejrzanego. Psia krew, no dobra. Yy, czy mamy? Czy mamy ze sobą to? Dziewiątka, a może zero. Tak, to jest to. To jest lustro pod drzwi. Nie widzimy tam nikogo. To nie. Pff. Dobra. A drugi razem będziemy... Locked door. Dobra, musimy je otworzyć.
Zrobimy to po cichu. Możemy jeszcze rozwalić się z C dwa lub z shotguna takiego śrutowego. Okej, open and clear.
Element. Get through there. Go.
Ale wszyscy.
Check. On it.
Ciebie tam nie zostawię.
Let's go. No visible threats. Ready for trailers. Jackson, clear. Room clear.
Stack up on that door.
Stack up.
Roger that, sir.
O, o, tam ktoś.
Unlocked.
Unlocked, okej. Zero, nie, to nie było zero, zero to jest. Aha, to mamy jeszcze pod drzwi, żeby nikt tam nie, nie wszedł. Możemy to zamontować, ale to na razie nie jest potrzebne. <sighs> Mirror under the door. Tu nic nie widzimy, ale moim zdaniem na pewno ktoś tu wszedł, więc tu nikogo nie ma, ale oklirujemy te drzwi.
Check that room.
Check. On it.
No, come on.
Let's get in there, guys. Clear so far.
T O C, this is Sierra one.
Moving forward. Trailer.
Entry team spotted.
Clear.
O, mamy Mac jeden,
Unlocked.
It's clear.
Mac dziesięć.
That's our gun.
T O C, this is entry team. Evidence secure.
Nice bench.
Get in position.
This
Stack up.
Check the door.
must be a real tough guy.
No dawać.
Move up. Check the door.
Copy. On it.
Weźmiemy sobie lusterko.
Unlock.
Unlocked? Tak, unlocked. Mamy dwóch gości, którzy się już chyba trochę obsrali na widok SWATA. Dobra, walniemy im yy, banga, gaza, czy Stinch. Stinch, co to było Stinch? Nie pamiętam. Yy, odłamkowy? Odłamkowy. Dobra. Nie mają gasmaska, ale nie wiem, czy to jest... Czy to jest... Jakby to zrobić? Ogłuszyć? Zaga ogłuszymy go.
Open and clear. Bang it.
Mam nadzieję, że nic nam nie zrobi.
Suspect spotted.
Get down!
Clear so far.
Hands in the air!
Moving on.
Na ziemię, mendo, na ziemię.
Drop your weapon!
Suspect is compliant.
Police! Put your hands up!
Don't shoot! Suspect is compliant.
Okej. Tak, teraz mi się przypomniało, że my mamy tutaj jeszcze do wykorzystania snajpera, który patrzy chyba przez te okno. Tak mi się zdaje, ale co zajmiemy się nim potem.
Stay down.
Dobra, panowie, skuć go.
Secure him. I'm on it, boss.
Ja się tym zajmę.
You got this all wrong.
Yourself.
Complete the mission. Okej, super.
Secure and ready for transport. T O C, this is entry team.
We're done. Make them safe. We're heading in.
Zobaczymy, co tu było jeszcze. Dobra, to była taka krótka misja wprowadzająca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za uwagę, mówił dla was Barak. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!